Po spocie filmowym prezentującym specyfikę stanowisk na produkcji w firmie Eko Okna przyszła kolej na dalsze zaawansowane działania związane z rekrutacją pracowników. Dzisiaj odbyła się pierwsza giełda pracy zorganizowana przez spółkę. Aż dziewięćset miejsc pracy, tyle oferuje obecnie firma Eko Okna, która dziś w Powiatowym Urzędzie Pracy poszukiwała kandydatów na poszczególne stanowiska.
Firma poprosiła o spotkanie z dwadzieścia osiem osób co piętnaście minut. Taka, taki był wymóg postawiony przez firmę. Po, potrzebują tyle czasu, żeby porozmawiać. Ale w sumie poinformowanych zostało około osiemdziesięciu osób i myślę, że tyle osób w ciągu tego dzisiejszego dnia się u nas tutaj przejdzie, przejdzie rozmowę z, z przedstawicielami firmy Eko Okna.
Podczas dzisiejszego spotkania skupiono się głównie na pracownikach produkcyjnych. Zainteresowani zarejestrowani w urzędzie bezrobotni, którzy równocześnie zostali zaproszeni na nie pod kątem tejże oferty, mogli dowiedzieć się o szczegółach zatrudnienia i zadać nurtujące ich pytania. Jakie pojawiały się najczęściej?
Czy jest do, dowóz do Kornic, bo są osoby, które, że tak powiem, dojeżdżają i przede wszystkim właśnie problem jest z dojazdem, ale firma właśnie organizuje, że tak powiem, autobusy, także nie będzie żadnego problemu, żeby takie osoby, że tak powiem, przyszły do nas. Pytania przede wszystkim, od kiedy będzie praca, jeśli chodzi też o finanse, wiadomo. Także na wszystkie pytania odpowiadamy, że tak powiem, tak żeby każdy był zadowolony.
Dodajmy, że poza pracownikami do obsługi linii produkcyjnych firma z Kornic potrzebuje jeszcze ludzi do biur obsługi klientów zagranicznych oraz kierowców ciężarówek. Co jest dla Pana najważniejsze w ofercie pracy?
Stabilność zatrudnienia, no i renoma firmy, tak.
A wynagrodzenie?
No chyba też.
Proszę powiedzieć, zainteresowany jest Pan tą ofertą?
Tak, tak, jestem zainteresowany.
A może już zdecydowany?
No jeszcze prawie.
Kolejne targi pracy, na których będzie można odwiedzić stoisko Eko Okien, odbędą się trzynastego stycznia w Komendzie Ochotniczych Hufców w Wodzisławiu Śląskim, a także dwudziestego stycznia w Powiatowym Urzędzie Pracy, również w Wodzisławiu Śląskim.